Cześć, witajcie widzowie, jestem Karol i dzisiaj opowiem Wam o roślinności w Chorwacji. Często możemy napotkać tutaj palmy, której zdjęcie widzieliście przed chwilą. Teraz widzimy zdjęcie figi. To drzewo też często występujące w Chorwacji. Ma tak wyglądające owoce. Możemy tutaj też często spotkać oleander w różnych odmianach barwnych. Tutaj mamy różową. Klimat jest tutaj bardzo suchy. Często można spotkać tak wyglądającą zasuszoną czarnuszkę. W ogródkach często rośnie tak wyglądająca trzykrotka. Nie można zapomnieć o liściu laurowym, który rośnie tutaj tak często, że czasami możemy zobaczyć, jak są zrobione z niego żywopłoty. Rośnie tu też pospolicie sagowiec i bugenwilla, która często rośnie obok domków mieszkalnych. Ten suchy klimat sprzyja mocno także oliwce, którą możemy spotkać tu bardzo często. Tak często wygląda krajobraz na Chorwacji. Tu na tym zdjęciu widzimy wysuszoną łąkę, w oddali drzewa iglaste oraz malownicze góry. Tutaj widzimy agawę, która akurat zakwitła. Agawy też bardzo często możemy spotkać w Chorwacji.
Drzewa iglaste oraz tuje możemy spotkać w Chorwacji bardzo często. Tutaj widzimy jakąś tuję. Teraz widzicie jakąś roślinę. Nie wiem do końca, jaka to jest roślina. Jeśli wy wiecie, to dajcie znać w komentarzach. Takie kolczaste rośliny często pojawiają się w klimacie Chorwacji. Są one też często mocno wysuszone. Na dziś to już wszystko. Do zobaczenia.